Czy matura z geografii jest trudna? To pytanie zadaje sobie wielu maturzystów. Czy jest trudna? Bardzo względne pytanie. Jeżeli chcesz ją po prostu zdać, to ona jest banalna. Ale jeżeli chcesz ją zdać na wysokim poziomie i chcesz potem się dostać na ekstra studia, to naprawdę trzeba się sporo wysilić, żeby uzyskać taki wynik. Postaram się Tobie w tym pomóc. Zapraszam Ciebie w czwartek na godzinę 19 na webinar, w którym razem porozwiązujemy zadania dotyczące procesów egzogenicznych. Przypomnijmy sobie, co to jest. Egzaracja, detersja, detrakcja, korazja, deflacja. Wszystkie te procesy, które budują i kształtują naszą Ziemię. To do matury będzie Tobie konieczne. Zapewniam Cię, że tych zadań w arkuszach maturalnych jest bardzo dużo. One się w różny sposób objawiają. Mogą być to zadania otwarte, zamknięte, z polami do wyboru, takie, gdzie musisz się popisać własną wiedzą, gdzie musisz coś dopasować. To wszystko razem przeanalizujemy, bo chciałabym Ci po prostu w tym pomóc. Moim zadaniem jest nauczanie maturzystów i bardzo to lubię. Dlatego proszę Cię, żebyś podzielił się tą informacją ze swoimi znajomymi, którzy również zdają matury z geografii i zapraszam Was wszystkich w czwartek o godzinie 19 na kanał Geografia na 100% i tam wspólnie spróbujemy przygotować się do matury z geografii 2020. Zapraszam, Ania Olszak.